Siema, jeszcze przed startem odcinka chciałem przypomnieć wam o konkursie, który w tym momencie trwa na kanale, który organizujemy wraz z paroma youtuberami na Fodolce. Jeżeli chcecie wziąć w nim udział, to musicie zasubskrybować wszystkie kanały, które są podane w opisie oraz zostawić obserwację na każdym Instagramie, który również jest w opisie. Pamiętajcie, że wszystko jest sprawdzane i nie radzę oszukiwać. A film konkursowy macie podany oczywiście w opisie, a jeżeli chcecie wziąć udział, to wystarczy, że napiszecie pod tym filmem biorę udział. A my co, lecimy do tematu odcinka. Siema, ja jestem Bambik i w tym odcinku spotkałem naprawdę dziwną osobę. W sensie patrząc na ostatnie osoby, ta osoba nie jest tak do końca dziwna, bo były dziwniejsze, ale jest na pewno bardzo toksyczna. I dzisiaj z tą osobą zagramy sobie właśnie grę. Pamiętajcie koniecznie, żeby stawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. A jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, to będzie mega miło, jeżeli wpiszecie w sklepie kod Kubalo, bo nie wiem, czy wiecie, ale niedługo będzie naprawdę mega konkurs, gdzie właśnie wymaganiem będzie wpisanie mojego kodu. A ja co, zapraszam was do odcineczka. A więc dobra, powiedz mi jedno, czemu do mnie po raz kolejny spełniłeś na mnie przezwałeś?
Bo jesteś głupim p***em.
Dobra, operacja na uczniów. Polecimy może na koci kącik do Midżausa.
Dobrze. Ku.
Ej, spokojnie, naprawdę, aż tak? Aż tak cię bierze już na początku?
Aż tak, ale, a, ale ty jesteś okrutnym człowiekiem, wiesz o tym?
Czemu jestem okrutnym człowiekiem? O co ci chodzi?
Bo nie jesteś bananiną, tylko jesteś kabaniną, jak to...
Aha, dobra, to grubo. A.
Essa klap.
Dobra, leży typ. Yy, Książę, w ogóle weź tutaj coś opowiedz o sobie, bo nie wiem, tak wbijeś do mnie.
Że oresz to są pingu w normalnej gierce! Ja, ale chłopie, ja się grać! O my God, spadłem do dwieście.
O kurczę, ja mam typa. Jaki toksik.
To do ciebie, to do ciebie, to do ciebie. To do ciebie, ta, ta, ta ta do ciebie.
No dobra, i co, i co dalej, i co dalej?
Że akceptujesz porażkę, ahaha.
Aha, ha, ha, ha. Nieśmieszne.
Ej, starałem się!
Staraj się dalej. Słyszałem od moich osób z Discorda, że się podobno bardzo rage'ujesz grając w Among Usa.
No.
Czy to prawda?
Jak jestem impostorem, nie głupie.
Cholera.
Opowiem, opowiem historię o dzisiejszym Among Us.
No dawaj.
O, gram sobie totalnie na chillera, jestem impostorem. No cieszę się. I totalnie, patrzę cztery razy na kamery, kamery wyłączone. Nagle ktoś idzie do ciała i nie ma mnie już tam. Jestem w ogóle na drugim końcu mapy i mówię, że widział na kamerach, jak zabijam. To powiedziałem, że jest głupi i że jest pierno, spierno, jelo.
Yy, okej, ja tą grę przyjmuję bardzo rozrywkowo, ale...
Among Us jest bardzo rage'owe. Ja wiem, że ta historia była prawdziwa.
Dobra, Krzysztof, mam do ciebie informację. Nie wiem, czy wiesz, ale pewien Pikachu wyzwał cię na Fame M M A. I jak na to zareagujesz?
Od kiedy? No walczę z nim, bo jest bobem spasionym!
O kurde, dobra, to czekaj, nagrywamy zwiastun, dawaj.
Pikachu, zniszczę cię! Patrz! Tak będziesz leżał, a ja cię dobiję tak jak ten kamień. Patrz, pyk, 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 pyk i leżysz.
I leżysz. Powiadasz, że z tobą nie ma żartów, tak?
No nie ma ze mną żartu. Chyba że Oresz dostaje d***a!
Dobra, mamy typów, pomóż mi tutaj, bo ty masz świetny ping z tego co wiem.
No trzysta dwadzieścia dwa pingu, więc...
<laughs> Przerwało cię.
Patrz, gonię cię! Woo! Szkat, szkat!
Ała, uszy.
Ej, mam problem, bo auto się zniszczyło, utonęło.
Jako że ty byłeś kierowcą, to nie spodziewałem się niczego innego.
Ej, to było chamskie. Kod Kubalo był wpisany, ale chyba go usunę, bo jesteś...
Ej, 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 ale bez takich przezwisk.
Kurczaku! Spokojnie, mamo, już nie będę.
No i widzisz, i mama ci wbija nawet do pokoju, usłyszała, jak się drzesz.
Ha, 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 na pewno prawdziwe. Sorry. Musiałem.
No chyba, że fake.
No fake, fake, fake.
Dobra, biorę auto, z okazji, że jesteś takim toksykiem, ja uciekam, nie ma co tutaj ciebie takich toksyków wieść, elo.
Ja nie będę gonił.
Dobra, o kurde, dobra, ty jednak coś masz. No to dawaj, wyprzedzaj mnie.
Zginiesz marnie!
A widzisz, jednak wsiadłem do ciebie.
O kurde!
Do pijańcu do strefy leć, bo zginiemy tutaj.
Lasery! Czekaj, muszę sobie łyka Kubusia wziąć.
Dobra, dobra.
Bambik jest głupim bananem! Kot Kubalo wypisywany tutaj z fartem! Yo!
I to tyle?
No bo to jest pierwsza, no bo to jest, no bo to jest cała piosenka, no przecież te piosenki są takie długie w tych czasach. Ha, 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 Bob jest spasiony. O, o nie, strzelają do mnie strefy!
No i widzisz, karma wraca.
Boże, strzelają do mnie!
<laughs> Ej, Krzaczyś, czemu ty y, y, mikrofon włożyłeś do buzi?
Co? Tylko go przyłożyłem lekko, a do mnie strzelają! Dobra, robię, robię skok pana Pawła.
Oj, no nie wiem, czy lekko.
Ale jak to w wodzie umarłem? Chodź po mnie!
Au, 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 operacja uszu. Au, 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 au. Ej, Krzaczuś, mam takie do ciebie pytanie ogólnie. Y, czy na co dzień wszystko tam dobrze?
Nie, bo O ty bananusie, mieszkasz w starym busie. Ej, Grambik.
No.
Wiesz o tym, że... Bananusie, mieszkasz w starym busie. Ha! Wysadzam!
Ojojoj, dobra, psychopato, spokojnie, już, odlatuję. Strzelają, dawaj, atakujemy ich. Ej, mam tutaj typów, pomóż mi trochę. Pomóż!
Jakbyś, jakbyś nie widział, leżę. Może jesteś ślepy.
Jeszcze drugi.
<laughs> Nie. Easy clap.
Dostał. O kurde. Dostał.
Ej, Kuba.
Leży. Mam trzeciego typa, powaliłem.
Właśnie! A mnie zabiłeś, a mnie zabiłeś, ty.
Ostatni, proszę cię bardzo. Nie wierzę w to.
Bananusem, ty tyle bananinę. Masz, masz tak żółte zęby, że, jest, że, można z nich, że można z nich ułożyć gwiazdy. Zamknij łańcuch króce. Zamknij pysk chochliku.
<laughs> Skąd ty te teksty bierzesz?
<laughs> Zapytaj Onet.
<laughs> Wszystko wiadomo. Jak powiedziałeś pierwszy swój tekst, to już wiedziałem. To jest zapytajony, tak nic. I mam typa tutaj, jakbyś mi pomógł, ale nie pomożesz, bo jesteś nubem.
No, gryź budę psie.
Dokładnie.
Gryź budę psie.
Trzymam gryź budę. Ty se gryź budę. Nie wiem, co ty brałeś, Krzyś, ale...
Łeb jak sklep, tylko bułek brakuje. Zapytaj, ona zawsze da śmieszne bardzo. Masz szansę jako model w wytwórni masek halloweenowych. Twoja twarz wygląda jak twarz Pinokia po inwazji.
Dobra, jakbym chciał, żebyś czytał teksty zapytajone, to bym powiedział, ale nie chcę, żebyś tych tekstów czytał, więc proszę tutaj nie czytać. Widzę, że tam giniesz, no.
Może bo się zęby spocą. O, mam stronę tysiąc pocisków, żeby zgasić kumpla.
Ej, mam, chodź, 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 chodź.
Na twoich włosach można by było tylko Bo wiesz, masz tłuste.
Dobra, sama masz tu te włosy i tylko mi pomagaj, to ja nie jakieś teksty zapytajone dajesz. Możesz się uspokoić?
Widziałem cię w, cię w sklepie rowerowym na półce z Czemu G T A powstało, czemu G T A powstało w dwa tysiące jedenastym i dalej jest?
Dla takich...
Przed, nie, niech cofnij się w czasie i zrobi.
Coś tam szumi w tle!
Nie, po prostu paczka chipsów szumi.
Aha, to weź nie jedz, kurde, i się nie obżeraj chipsami.
Mm, mm, mm. Jesteś tem, kur...
Co? Jaki rej! O, jakiś kolejny się tu zaraz odrodzi. Ale to nie problem, robię tak, pyk. No i pyk. I leży jeden chłop, widzisz jak pięknie wszystkich zabijam.
Bo jestem pro, tylko miałem loła. I te pieprzone lagi, wszystko przez lagi.
Aloa.
Wszystko przez pieprzone lagi.
Masz tu poteczkę, napij się kubusia, czy...
No ale kurwa, co to jest? Komputerowe, przestań nawet potki wypić, bo zaraz będą do ciebie s***ali. Patrz, mam rękawice, którymi...
O kurde, dobra, to sobie rozwala ich. Ale proszę mnie tu nie bić.
Nie, po co strefa, bo i tak ją.
To, że jesteś takim bobem, to już nie ma sprawa.
Barn, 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 kiedy inni barnują.
Ej, dobra, mamy typów przed sobą, dawaj, wjeżdżamy w nich. Dawaj, dawaj, dawaj. Dostał? Dostał? Mega dużo. Ale ty palowa jeden, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Kurde, zabili mnie. Dwóch typów mają loła jak nic. Jak zginiesz, to jesteś największym nobem na świecie. Mam osiem H P. Przecież nie dobiegnę do strefy i cię nie uleczę, nie dam rady. Nie, nie wierzę w to. A więc to koniec gierki z tym toksycznym dzieciakiem. Pierwszy raz się spotkałem z taką osobą, no ale co poradzę. Pamiętajcie, żeby stawić łapeczkę w górę oraz subika, bo lecimy po sto pięćdziesiąt tysięcy. No i koniecznie wpiszcie kod Kubalo, jeżeli jeszcze mnie nie wspieracie, a chcielibyście mnie wesprzeć. A ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Siemanko!